A z tej strony Lego Łukasz i dziś pogramy sobie w taką gierkę Call of Duty Mobile. Nie wiem, co to w ogóle jest. Ja jestem na dworze. Też czasem będą jakieś gry, wiecie. Ja będę mieć drugi kanał Patot P S. Kurde, muszę to ściszyć. Patot P S cztery. Fajny kanał naprawdę. Niedługo będzie. Mój drugi kanał to jest. Nie widzieliście w ogóle yy, niczego. To my się już widzimy w rozgrywce P V P. No, dzisiaj będziemy walczyć z łotrami, którzy nie lubią Lego. Ja już od dawna w tą grę gram, więc... Patrzcie, patrzcie, wczoraj dostałem taką skrzyneczkę i dostałem tam tą oto broń. Nie wiem, co to jest za broń, to wiem, poulepszyłem. Mam też jakiś super pistolecik. Tak, ale my, my już idziemy do rozgrywki. Dobra, jesteśmy już. O kurde, ale... O kurde! Co tu się dzieje? Ja nie umiem tą grę grać. Co to w ogóle za broń? No. No. Co to w ogóle są? O kurde! Czy ja dostałem z tej strony? O kurde! No. Trzeba działać szybko. Hitman, tylko bez tłumika. Albo z tłumikiem, tylko ten tłumik jest dupowy. Nie wiem, co teraz właśnie robić, bo... Wiem, rzucę granata.
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
Okej. To nie panuję nad sytuacją, naprawdę. Naprawdę panuję. A, widzicie, tak to się... O, ty panie. Nie lubisz Lego? To zaraz zostaniesz ode mnie, a... O kurde, bym dostał. O, ile tu jest podróżków? Nie, to ja lepiej rzucę mu... A, kur...
SAM turret ready for deployment.
Ja mam jakieś ulepszenie prawdopodobnie. O kurde.
No to grę gram na dworze, więc...
Heads up. Enemy U A V spotted.
O! Kurde! Mać! Dobra, rozwaliłem jednego. Podaj się! Kurde. Dobra, działamy szybko. Ale...
Contact with enemy!
Nie wiem, jak to się gra, naprawdę. Nie wiem. Dobra. O, nie, to... Look at the rancher.
Sniper eliminated!
O, snajperka jechała. Ale mam lepszą snajper. Kurde, kurde.
Heads up, team. Enemy U A V spotted. Destroyed enemy's U A V. SAM turret ready for deployment.
Kurde. Ale zaraz wygramy na chillku.
Keep it up. U A V online.
Teraz pogramy w spokojniejszy tryb. W ogóle. Fajnie w ogóle się przeładowuje tam. O kurde. No i wygraliśmy. To by było na tyle z tej strony Lego Łukasz i Elo. Jak widzicie, jestem porucznik, no bo jestem noobem tą grę, więc elo. Dobra, zaraz pogramy sobie jakąś normalną mapkę. Która jestem? Elita piąta. Nie, wszyscy słabi. Pierwsza, czwarta, czwarta, druga elita. Dobra. Grałem w pre-match. Jeszcze jednej osoby nie ma. O kurde. Gdzie mam starodawną broń? Może z nowymi dodatkami, ale...
Enemy contact!
No. I... E! Co jest z nim?
Changing mag!
No dobra, wróciło się.
Semtex out!
Grenade! Move! Flash out! Target's in sight!
To się widzimy, jak już zbiorę. Dobra, wjeżdżamy. Dobra. Dzisiaj bijemy się o bazę wojskową na pułk. Kurde, mi się siadła znowu.
Reloading. Cover me.
Dlatego po prostu, że jesteśmy Polską, a oni są Niemcami. Wiecie, mamy broń starodawne. No ja mam lekko ulepszoną. Tu. Elo. Nie wiem, co to było. Tu. Elo. Ale przez to skasowali jakiś żołnierz.
Tied for the lead.
No kurna! Ja pier...
Tango down!
Tu. Halo! No ja tu nagrywam film! No dobra, ja tu nagrywam film. No pa. No widzowie, teraz możemy grać.
We lost the lead.
Nie.
Co to było?
Nie.
E, budy, zamknijcie się. No, pilnuję.
Be advised, hostile sentry gun spotted.
Ten front jest zwolnięty, nie?
Hostile stealth chopper inbound.
No gdzie oni niby są? Biegamy tylko jak głupki i umieramy. O kurde.
The enemy is jamming our radar.
Ja, ja chyba tą broń będę z ukrycia.
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Pa, patrzcie na to.
Semtex out!
Dobra, patrzcie jak się... O, już panie. E, no tu, tu trzeba na chillku wjechać. Tak. Nie? Albo go zażyj.
Nara.
Albo go rozwalić.
Need backup.
Easy.
Target's in sight.
To nie, my gramy chyba nie w mobila, tylko Call of Duty Cold War, nie?
Need backup.
Kurde. Nie, my chyba, wiecie, ja chyba pójdę do chałupy. Ja idę do chałupy, bo się tak grać nie da.
Bring it up, squad.
Need backup.
Dzień dobry, przyszłem tutaj pograć, bo... Da, teraz możemy zaraz grać. O, dobra. Spoko. Dobra, teraz można grać. Teraz jestem na sto maksa skupiony.
Enemy contact. Tango down. Reloading. Cover me. Need backup.
Piękna akcja. O kurde. O kurde. Ostatni punkt i giniemy. No. Ginęliśmy. Dobra, i zaraz zaczynamy. Dobra, zaraz zaczynamy. Ja tu nagrywam.
Capture the objectives.
O kurde. Jak coś, to przyjdę tam, te koty porozwalam i...
Semtex out. Sniper down. Get down.
We're capturing A. We captured Alpha. Enemy taking C. Enemy has C.
Target down.
We've taken the lead.
Enemy down.
We're capturing B. We captured Bravo. U A V online. U A V online. U A V online. Care package on standby. Sentry gun ready to deploy.
Need backup. Target's in sight. Changing mag. Tango down.
Losing Bravo. We're capturing C.
Enemy down.
Lost B. Captured Charlie. Losing Alpha.
Tango down! Reloading! Back up me!
Friendly sentry gun deployed.
Need back up!
We lost A.
Enemy down! Enemy down!
Heads up. Enemy U A V spotted. Keep on them. We're winning this one. We're capturing Bravo. Sentry gun ready for deployment. Heads up, team. Enemy U A V spotted. Sentry gun deployed. We captured B. Heads up. Enemy U A V spotted.
Contact with enemy! Changing mag! Need back up!
Losing B. U A V online.
Target down! Need back up!
Sentry gun ready to deploy. Friendly sentry gun deployed.
Semtex out!
Enemy U A V spotted.
Reloading!
Nice work. Get ready for the next round. Capture the objectives. U A V online. We're capturing Alpha. We're capturing C.
Boom! Headshot!
Sentry gun ready for deployment. Heads up.
To dzwoni.
U A V spotted. Captured C. We've taken the lead.
Skąd to mam wiedzieć? Ja tu gram i nagrywam.
Enemy taking Bravo. Enemy taking Alpha. Enemy has A. We're capturing B. Enemy U A V spotted. We captured Bravo. Losing Charlie. Losing Bravo. Napalm is ready. We lost Bravo. Heads up. Enemy U A V spotted. We're capturing Bravo. U A V online.
Target down! Need back up! Reloading! Cover me! I'm hurt! Enemy down!
Losing C.
Target down! Tango down! Headshot! Target down! Need back up!
U A V online. Heads up, team. Enemy U A V spotted.
Reloading! Cover me! Need back up! Target down!
Losing Charlie.
Boom! Headshot! Semtex out!
Objective almost complete. Keep it up.
Need back up!
Losing C.
Contact with enemy! Reloading! Target down! I'm hurt! Enemy down!
We lost Charlie. Captured B.
Down!
U A V online.
Enemy down! Enemy Back up!
Capturing C. U A V online.
Need backup!
Losing B. Heads up. Enemy U A V spotted.
Target down!
We tied for the lead. We captured Charlie. We're capturing A. We've taken the lead. Heads up, team. Enemy U A V spotted. We captured A.
Back up! Target down! Reloading! Cover me!
Friendly nuke is ready. Losing Charlie.
Contact with enemy! Need back up!